Siemka, witam po przerwie. Słuchajcie, ja zaczynam walkę z podciągami tutaj. Trochę już z rana zrobiłem. Co zrobiłem, to podkładałem sobie tu pod słupy, tak żeby mieć tam poziom na tych. Elegancko na, na czubkach słupów, żeby tu nie było problemu z tym żadnego. Później jakieś deseczki tam wspierające to musiał jeszcze popodstawiać, wiadomo, ale na razie to na prętach zbrojeniowych sobie poukładałem, mam tu równiutko pod linię tak i ten, jak i tamten, także spoko. Yy, co jeszcze tak naprawdę? A, pododcinałem tutaj te, te, żeby mi blaty elegancko doszły. Także tu podocinałem sobie multiurządzeniem te wszystkie dookoła. Trochę w poniedziałek zacząłem, blaty sobie poolejowałem w poniedziałek, ale skończyło się to na kilku godzinach i uciekłem, bo jednak nie byłem w stanie robić. Deszcze do tego padały teraz. No i słabo się czułem i czuję tak naprawdę cały czas, więc myślę, że jak wrócę, to szybciej dojdę do siebie, jak, niż jak będę leżał, bo takie leżenie to powiem wam, że nie dla mnie, kurde jest. Plecy walą, bolą bardziej jakby, jakby człowiek, nie wiem, kopał rowy szpadlem od trzech tygodni, także trzeba się zacząć ruszać, bo to już człowiek się zastoi w ogóle, zaraz święta i w ogóle się nie ruszy, to później w ogóle chyba tylko mi zostanie jakiś, nie wiem, rehabilita- <laughs> rehabilitacja, więc, więc co to, a. Więc biorę się za robotę, mam nadzieję, że coś, coś pójdzie do przodu. Eee, no i tyle naprawdę. Co tu więcej mówić. Dobra, słuchajcie, i skręcam drugiego, jakoś to idzie. Można powiedzieć, tu trzeba dociskać. O właśnie tak. Chyba. Tu coś trochę mi słabo jakoś to się złazi, nie wiem dlaczego. Niby blat blatowi nierówne by wychodziło, choćby były, były kręcone równo. Więc nie wiem czemu tak się dzieje. O co tu chodzi, no ale powinno być w finałowym rozrachunku ok chyba. Tu mam równo, tutaj trzeba go dociągnąć. A tu już sobie pomogę tym. Lekko pomogę sobie ściągiem. O, i od razu lepiej, nie? Się rozwiało, powiem wam, w piątek ostatnio to cały czas pizganie, cały czas. Nie przestaje. No i dobra, kręcę tego tak do końca. Po przerwie tylko sobie przyniosę piłę, żeby klepki tutaj po, po, poskręcać te łączenia. No i co tam został kawałek. Także z tym nie powinno mi jakoś tam wyjątkowo długo zejść. Może dzisiaj ugryzę ten temat, jak uda się ten ugryźć, no to wtedy będę myślał o tym, żeby na, za nadproże się też wziąć tamte nadproże składać. I tak po kolei, tak po kolei, no. Jak tam jest, tam to samo, to trzeba gdzieś ściągnąć też.
To, to biorę się, lecę na śniadanie. Po śniadaniu wracam i coś będę dalej kombinował. Nie wiem, co z pogodą oczywiście będzie, bo to też jest wielka nie wiadomo, coś zapowiadają jakieś deszcze, więc może być słabo. Dobra, wróciłem, wrzucam e, kamerę na ładowarkę, bo zapomniałem naładować. Puszczam muzykę i lecę z drugą stroną. A później tamto to samo. Zobaczymy, jak to pójdzie. No i dobra, powoli kończę tą stronę. Tylko tu muszę sobie jeszcze połapać. Gdzie nie gdzie, żeby się poschodziło. Aż kurde, źle to zrobiłem. Źle tu wymierzyłem. No schodź tam, schodź. O, coś takiego. Poskręcamy. Tu, tu widzę, że się... Tu gdzieś, kurde, a, doszło już. Nie chciało zleść. No i tyle, tą stronę będziemy mieli pokręconą. A to samo z tamtą. Będę musiał podnieść pewnie do góry też tamte coś popodkładać, żeby było jak należy i, i to będzie na tyle. Jak starczy czasu czy coś, to myślę, żeby na tą nadprożową się wziąć. Tylko tam będę musiał jeszcze oczywiście zrobić coś, czego nie zrobiłem, czyli folii nie dałem na spód tego, żeby później nie zrywać tego drewna, nie skrobać, nie kombinować, to, to będę musiał po prostu wziąć i tam też jakąś folię, chyba jakieś worki stare mam, takie czarne czy coś takiego, to coś tam znajdę, dużo nie trzeba. Żeby wyścielić ten dół. Tu się idealnie zeszło, także nie ma problemu z tym. No jakby pogoda dopisała jutro, to też się podziała, no może jutro by było, można powiedzieć, końcenia, kon, <laughs> koniec kręcenia szalunków, a, a można by było się wziąć za, no za powoli skręcanie tego, uzupełnianie i w ogóle. Dobra, mam to. Tak to wygląda. Rurki powkładałem do środka, słuchajcie, bo tu ciężko łapy ogólnie przełożyć, także rurki mam powkładane. O kurde, tu gdzieś gdzieś poprzyciskały. Myślę, że one tak będą mniej więcej na środku tutaj. Kurde, nie pamiętam teraz, jak ma iść strop. Czy do spodu? Ła. Czy do góry idą? Nie, chyba do dołu, na równo z dołem idzie. Będę musiał to sprawdzić, bo z głowy mi wypadło teraz, nie wiem. To wtedy to się zadecyduje, czy te rurki dać ciutki wyżej, czy po prostu ciutki niżej środka. Żeby można było później to drewno połapać do konstrukcji stropu. Także tyle w sumie. Co lecę, przechodzę na drugą stronę, robię to samo. Dobra, zabieram się za tu za rzeźbę, żeby unieść to do góry. Tu widzę, że na glebie z jednej i z drugiej strony leży, także trzeba tu coś będzie podłożyć. Tylko ile? Pytanie. Kurde, niewiele. Nic tu na mnie blokuje?
Muszę sprawdzić. O tak, o nawet, kurde. Powiedziałbym pręt szóstka tutaj. Pod ten, to już sobie przyniosłem. Uniosę trochę do góry. Delikatnie zobaczymy, co z tego będzie. Ta, tu siedzi na ziemi, to jak dam z dwóch stron po szóstce. Tak na razie zobaczymy, czy się podda. E, bezproblemowo. No właśnie tutaj. Tu raz. I z tej strony też. Raz i zaraz zobaczymy. Dobra, siadło. Mało czy, czy starczy? Zobaczcie, równiuśko, elegancko. Dobra, to to w tą stronę byśmy mieli załatwioną. Tam z drugiej widzę, że na grubo będzie szło coś. Ale mam dwunastkę. Gdzie ona tu się... Tu nam siedzi na zero, czyli tu mamy dwunastkę, wepchniemy, a tutaj... Tu i tak mamy szparę, kurde. No zobaczymy, z tamtej strony damy ten... Z dwie dwunachy. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Raz. I dwa. Tak siadło. Tu to w powietrzu stoi, no ale będę musiał jakieś deseczki tam podokręcać, wiadomo. Tylko żeby na razie złapać tą, tą wysokość. I zobaczcie, idealnie. O! Coś mnie tutaj... A folia chyba w kulki robi. No, i jest git. Dobra, tu mamy te dwie wysokości wyprowadzone. Można skręcać. Ściągam sznurek, biorę blaty. A, i jeszcze tylko tu podłożę tych, nie? Tu kawałek folii też nie mam, bo nie wiem, tu, a ostatnio nie mogłem podłożyć jakoś, czy coś tam mi przeszkadzało. Tak z tego co patrzę, to tutaj coś jest. Do góry te zbrojenie będzie musiało chyba pójść coś. Coś tu za nisko albo opadło. Lekko trzeba będzie to nagiąć. Z tego co widzę, bo tu już tu nie ma miejsca na ten. Na to, żeby te nam weszły. Zaraz spróbuję wziąć łoma, zobaczymy, czy to się podda w ogóle. No coś nisko leży. Co za... Może być tu problem teraz, jak to powiązane już. A mamy to podparte, więc... E, pójdzie, zobaczcie. O to właśnie chodziło. I tutaj tak samo. Nam się trochę poddało, żeby włożyć te te, nie? Dystanse. Dystanse, powiem wam, że zostało mi na styk. Nie pamiętam ile wziąłem. Wziąłem całą paczkę, tu może pisało ile sztuki było. trzysta chyba. Czy dwieście, nie wiem, nieważne. Tyle mi zostało i, i tyle mi musi starczyć na to.
Także wkładam dystanse. No i lecimy dalej z blatami. Póki pogoda jest. Okej, słuchajcie, nie rozkminiłem jednego. O, wchodź tam, kurde. Dobra. Że braknie mi. Muszę przykręcić. Braknie mi, słuchajcie, dystansów na nadproże. Jeden mi został. Tak naprawdę i to jest tyle, a przecież całe nadproże jest do podniesienia. Więc nie wiem, czy nie będę musiał z betonowych bloczków z jakichś pasków ponacinać. Bo nie będę już zamawiał bez sensu, tylko jest tylko pod to. Tak naprawdę, czy tam mam podłożone jeszcze, widzę coś. No tylko tu, o, no to natnę sobie pasków. Albo i z tego betonu, z nadprożowego tego, porobię takie paseczki i po prostu popodkładam i tyle. Bo nie ma sensu już zamawiać, ale zaczyna wichura się robić, ja pierdzielę. I tyle blatu mi zostało, więc powinno być wszystko w porządku. I starczyć wszystkiego, no na słupy na pewno mi starczy, mam szesnaście sztuk. Więc tam nie zabraknie, już nic nie trzeba dorabiać, tylko te deski tu i tu i ówdzie. Także biorę, kręcę ostatniego. No i dobra, instaluję go tutaj. Coś się rozeschło, ja pierdzielę. To się połączy, jeszcze się ściśnie, zobaczymy jak to. Mam nadzieję, że przez te deszcze to się wszystko nic nie poten, nie porozsychało, nie pościągało. Tak jak było równo, że taki jest. No na to wygląda. Dobra, kręcim tego i tyle. Trzeba będzie myśleć o tym, że gwinty zacząć się powoli docinać. E, mam tych gwintów trochę, więc... Gdzie lecisz, kurde. E, więc wychodzi na to, tak wliczyłem, na ile by je tutaj ciąć, żeby to było rozsądne, żeby dobrze zapało, że też nie były za długie. No i mam dwumetrówki M dziesięć, więc myślę, że... Czy to F dziesięć tam. Więc myślę, że na pięć sztuk trzeba będzie ciąć, czyli takie trzysta dziewięćdziesiąt pięć na luzaku wystarczy. Mamy, yy, bo powiedzmy, że mam cztery grubości deski, to dziesięć centymetrów i do tego dwieście czterdzieści ściany, no to mamy trzysta czterdzieści tak naprawdę, więc trzysta dziewięćdziesiąt to będzie, to będzie świat, a nie ma co też kombinować za bardzo o mniejsze, no bo nie ma sensu, bo i tak ten ostatni kawałek nam nie wyjdzie w żaden sposób. E, jakoś tam jakąś długością, żeby, żeby tam coś można było kombinować, więc na trzysta dziewięćdziesiąt pięć będę sobie ciął i, i tak też zrobię. Trzeba będzie to przygotowywać powoli, bo tego trochę tutaj będzie. Mam nadzieję, że mam wystarczająco. Zamówiłem też czternastki na, na jak to się nazywa, na murłaty.
Tam mi podpowiedział Piotrek z P K Budownictwo, pytałem go tam akurat, co on myśli. W projekcie nie ma nic napisane odnośnie tego, bo czasem niby w projektach jest napisane, ale u mnie nie ma nic. Więc czternastki zapodam. Piotrek mówi tam, że co osiemdziesiąt centymetrów dawać i będzie ok. No zobaczymy, jakoś tak pewnie będziemy dawać to wszystko. Krok jest sto dziewięćdziesiąt, więc jakoś tak trzeba będzie to roz-, rozmyśleć, żeby nie, później nie wychodziło w miejscu krokwi. Też to bez różnicy, bo i tak się skróci. Jeszcze myślę nad połączeniami S F H, a nie tylko o wkręcie ciesielskim, bo powiem wam, że trochę nad tym myślałem. No i w większości wszyscy robimy tak, że dajemy tylko ciesielskiego przez krokiew do murłaty i tyle, ale ta murłata może się czasem roze-, rozeschnąć, może se pęknąć. A z tego co patrzyłem, tylko półtora tysiąca mnie wyniosą te łączenia wszystkie S F H i oprócz tego, żebyśmy dali i tak ciesielskiego przez krokiew, no to jeszcze myślę o tym, żeby te łączenia zastosować. Jeszcze to przemyślę dokładnie, ale myślę, że skłaniam się ku temu, żeby je wziąć, bo półtora koła wydać, a naprawdę mamy pewność wtedy, że one fajnie schodzą się, bo to jest na zasadzie e, coś takiego, e, blaszka. Czyli tu murłata i można odwrót, tak o. Tu, tu do murłaty, a tu na krokiew i przykręcamy tam na wkręciki, na wiele, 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 wiele wkrętów. Wtedy to fajnie siedzi na całości szerokości murłaty, to jest też połączone. E, nie wiem, czy para idzie na krokiew, czy tylko z jednej strony, będę musiał to dokładnie rozkminić, jak to, jak to wygląda. O, tu widzę, że będzie musiało się to przesunąć trochę, ale to te ciasteczka przyjdą, to... O, proszę, to ja podsłuchuję, Romek, siemano. E, słucha, słucha, co ja gadam. No tutaj to jeszcze sobie wyrównamy, wiadomo, całością, ale tak to wygląda. Dobra, odezwę się jeszcze. <coughs> I zobaczymy, co uda się wymyśleć, ale zaczyna się już ciemno robić, więc myślę, że będzie deszczowo niebawem. Tak. No i mam końcówkę pakowania, słuchajcie, i się rozpadało, także odpada w ogóle jakakolwiek robota. Lecę na jakiś obiad i musimy skoczyć paczkę odebrać z córką. I później nie wiem, kurde. Albo pokroję dzisiaj jakieś pręty jeszcze, a jak nie, to, to zostawię na weekend. Tak teraz zacząłem trochę myśleć i w sumie jakbym jutro ogarnął temat słupów i nadproży, no to tak naprawdę nie zostanie mi tak jakoś zbytnio wiele. No powiedzmy ten poniedziałek, wtorek, środa w przyszłym tygodniu trzy dni, to myślę, że obskoczę bez problemu wszystkie szpilki i te inne pierdoły takie, żeby to porobić, ewentualnie stępy na czwartek.
Czy może i w środę nawet, i może na piątek, przed, ostatni dzień przed, przed tymi świętami, może by jeszcze spróbował tego betonu. Jakby się udało. Jeśli by dało radę gdzieś tu przywieźć. Myślę, że z jedną gruchą nie powinno być problemu. Nie liczyłem dokładnie jeszcze, ale tak wstępnie wcześniej, że powinno wyjść tu koło, koło ośmiu kubików, więc niby jedna grucha, kurde. Jakby nie wyszła, nie starczyło, to zawsze mógłbym nie zalać jakichś tam słupów czy coś. No ale postaram się to dokładnie policzyć, może dzisiaj, nie wiem, zobaczę, ale no nie wiem, no może by to jeszcze ruszył przed tymi świętami. Zawsze to, kurde, zawsze to lepiej, nie? <laughs> No zobaczymy, dobra, uciekam. Taki dzień na przytarcie dzisiaj, no i zobaczymy, co jutro dzień przyniesie. No i będziemy myśleć i rozmyślać co i jak. Także ja uciekam, trzymajcie się, pozdrawiam was i do zobaczenia niebawem.